Uwaga! Oglądasz ten filmik na własną odpowiedzialność. Może on gwałtownie zmienić twoje życie. Magda Gessler. Magda Gessler to największa kucharka w Polsce. Kucharka. Jedzenie. Chleb. Pajda. Pajdokracja. Pajdokracja to ustrój, w którym rządzą dzieci. Dzieci są małe. Atomy też są małe. Atom zawiera literę O. Czy wiecie, co jeszcze zawiera literę O? Macie rację. Okres drgań wahadła matematycznego. Okres drgań wahadła matematycznego oznacza się literą T. Wiecie, co mi przypomina ta litera? Miecz świetlny Kylo Rena. Kylo Ren ma długie włosy. Magda Gessler też ma długie włosy. Przypadek? Nie sądzę. Kylo Ren pojawia się w pierwszym trailerze na śnieżnej planecie. Śnieg. Ostatnio śnieg na święta był w 2013 roku. Szkoda tylko, że na Wielkanocne. 13. 13 to pechowa liczba. Czy wam się nie wydaje, że to idealnie pasuje do Illuminati? Bo mi nie, co z tego, że ma jedno oko i trzy boki. To nic nie znaczy. Potrzebujemy jakichś bardziej wiarygodnych dowodów. Magda Gessler ma obecnie 62 lata. 6 plus 2 równa się 8, 8 obrócone o 90 stopni to symbol nieskończoności. Nieskończoność jest nieskończona. Ten filmik teraz też jest jeszcze nieskończony, więc skoro nieskończoność jest nieskończona, to znaczy, że musi być niecała i że jest liczba większa od nieskończoności, którą ukrywają Illuminati. Magda Gessler równa się Illuminati confirmed. Tak. To chyba właśnie Chwytak chciał nam przekazać w swojej piosence. Lenny to Illuminati. Ale to jeszcze nie oznacza, że Chwytak też do nich należy, to by było zbyt proste. Lenny to emotikon utworzony przez kombinację znaków. Znaki. Znaki to film, w którym są kosmici. Kosmici. Nikt z ludzi.